Zawodowo zajmuję się doradztwem finansowym. Od roku czasu jestem partnerem firmy Innubio. Do podjęcia współpracy z firmą Innubio przede wszystkim mnie skłoniła wysoka jakość produktów. Miałem je możliwość przetestowania i okazało się, że ja, cała moja rodzina świetnie po tych produktach się czuje. Wszyscy się tymi produktami suplementujemy. Dodatkowo plan kariery sprawia, że praca czy współpraca z firmą Innubio może być świetnym biznesem. Moim ulubionym produktem firmy Innubio jest olejek 10% Natural Effect. Dlaczego? Dlatego, że korzysta z tego olejku cała moja rodzina. Moje dzieci w okresie jesienno-zimowym często chorują i jak to z dziećmi bywa, tydzień, 2 tygodnie zwolnienia trzeba z pracy było zawsze brać. Dzisiaj, stosując ten olejek, podwyższyła się znacznie odporność dzieci. Praktycznie nie wiemy, co to katar i choroba. Na zakończenie chciałbym się podzielić informacjami, jakie znalazłem na temat konopi w internecie. Trafiłem na badania doktora Rousseau. Doktor Rousseau postawił tezę, że nie ma czegoś takiego jak choroby cywilizacyjne, choroby XXI wieku, że wszyscy cierpimy na chroniczny niedobór kanabinoidów, czyli substancji, które są zawarte w konopiach. Tezę tą potwierdzają już 3 badania kliniczne. Co się okazuje? Suplementując się konopiami, sprawiamy, że jesteśmy zdrowi, się dobrze czujemy, jesteśmy witalni. I tymi słowami zapraszam Państwa do współpracy z firmą Innubio. Dziękuję.